Cześć wszystkim, chciałbym Wam z góry podziękować za zostawienie pod ostatnimi filmikami lajków, subskrypcji, komentarzy. No moich subskrybenci też już wzrośli. No i dziś właśnie odebrałem paczkę, kurier mi ją dowiózł. Trochę z opóźnieniem, bo ostatni filmik już kawałek czasu temu był. No i chciałem zaprezentować kolejne dwa numery. Numer 106 i 107. Numer 106. Tak prezentuje się gazetka. No i instrukcja montażu. Kroków mamy 3. W kroku numer 1 do lewej wysłony tylnej ściany 106A przyłóż ucho 106D i przymocuję wkrętami ZP. Tak prezentuje się krok numer pierwszy. Przymocowaliśmy ucho do lewej ścianki i przykręciliśmy to wkrętem ZP. W kroku numer 2 dopasuj górną wysłonę tylnej ściany 106C do lewej wysłony tylnej ściany 106A, połącz część wkrętem BP. Tak prezentuje się krok numer 2. Przyczepiliśmy tą lewą ściankę z górną i wkręciliśmy to wkrętem BP. W kroku numer 3 górną wysłonę tylnej ściany 106C dopasuj do prawej wysłony tylnej ściany 106B połącz wkrętami BP. Tak prezentuje się krok numer 3. Połączona druga część tylnej klapy wkrętem BP. Tak prezentuje się tylna kompletna wysłona klapy. Lecimy z kolejnym numerem 107. Tak prezentuje się gazetka. Instrukcja montażu i w kroku numer 1. Dwa czpienie klosza tylnej lampy świateł pozycyjnych światło hamowania 107E dopasuj do otworów w podstawie tylnej lampy. Dociśnij klosz do podstawy, przygotuj dwa takie zestawy. Czyli krok numer 1 i 2 to jest skompletowanie tych lampek. Tak wygląda krok numer 1 i 2. Tu jest lampeczka, wcisnęliśmy to do odbłyśnika i tak to się prezentuje. I to jest dwie lampy pozycyjne.
Krok numer 3. Dwa trzpienie klosza lampy odblaskowej 107G dopasuj do otworów w podstawie lampy odblaskowej 107H. Dociśnij klosz do podstawy. Przygotuj dwa takie zestawy. Tak prezentuje się złożony krok numer 3, czyli złożone odblaski. Mamy dwa. Tu mamy już pozycja, kierunkowskazy i to, czyli pierwsze trzy kroki jest za nami. W kroku numer 4 na lewym dolnym tylnym narożniku 107C ułóż w kolejności od góry lampę tylnego kierunkowskazu, lampę odblaskową i tylną lampę pozycyjnych świateł hamowania. Dopasuj trzpienie podstaw lamp do otworów w narożniku, połącz elementy na wcisk. Czyli krok numer 3 i 4 to jest dopasowanie lamp, wciśnięcie. Tak prezentuje się krok numer 4 i 5. Lewa strona kierunkowskaz, odblask, pozycja. Prawa strona kierunkowskaz, odblask, pozycja. W kroku numer 6. W tylnej części stelaża karoserii umieść lewy górny tylny narożnik 7A. W kroku numer 8 od wewnątrz przymocuj narożnik do karoserii trzema wkrętami IP.